Siemaneczko, z tej strony misssims, a na waszych ekranach Caroline z Wiejskiego Życia. Jak widzicie, właśnie ogarniamy sobie ogród. Poczekajcie, wygasły nasze sprzedaże. To nic, za chwilę wystawimy je niestety od nowa. Na razie nikt nie chce kupić w naszych holendernych cenach, ale to nic. Właśnie ogarnęliśmy sobie troszeczkę dom po imprezie. Widzimy, jak wstaje Emil. Dzisiaj postaramy się go pierwszy raz nakarmić w foteliku. Nie mogłem się tego doczekać, szczerze mówiąc, czekałam na ten moment bardzo, bardzo mocno. Co my tutaj mamy? Przewiń. Dobra, super. Zmieńmy mu oczywiście pieluszkę, żeby mieć to z głowy, a potem spróbujemy nakarmić go tutaj właśnie w foteliku. Podaj pierwszy raz kaszkę Simowi o imieniu Emil. Oczywiście zobaczymy. Zobaczcie, jakie są rzeczy i ciekawe, czy w ogóle będą mu to smakowały. Pióre z marchewki, z zielonego groszku, z papai, awokado, przetarte mango, mus jabłuszkowy, jogurcik, domowy hummus, puree z batatów, zbożowa owsianka, kaszka ryżowa, jena, ile? Myślę, że my będziemy próbowali wszystkiego i po prostu zaczniemy od góry. Czyli puree z marchewki o słodkim, ziemnym posmaku. Ziemnym? Nie wiem, czy to jest coś, co chciałabym jeść. Zobaczcie, ej, poczekajcie, poczekajcie, my tu pitu, pitu, a patrzcie na to. Mruczek, jak tyś się tutaj rozwalił! Nie do wiary, korzysta z tego, że Kelly poszła do szkoły i śpi w jej łóżku rozwalony. Dzieciaki Lawinie wróciły prawie wszystkie do domu. Oczywiście, no wydaje mi się, że charakterna Weronika została tutaj w śpiworze. Kto nie pamięta, dlaczego mówię charakterna, zapraszam Was do obejrzenia poprzedniego odcinka, gdzie nakryliśmy Weronikę na e, jakiś właśnie chyba wagarowaniu i dlatego właśnie tak stwierdziłam, że ona chyba będzie miała największy charakter. Nie, nie, nie! Czekaj, nie karm go! Nie karm go z piersi, chodź, idziemy go nakarmić w foteliku, no co ty teraz? Widzieliście to? Bardzo bym tego nie chciała. Czy ty jesteś w ogóle głodny? No, troszeczkę tak. I uwaga, sadzamy go, zobaczcie, jak on wygląda. No, rewelacja. Jestem ciekawa, czy będzie chciał tutaj jeść. Uwaga, uwaga, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ej, super. Bawimy się chyba w samolocik i uwaga, uwaga, czy Emil zechce? Ja sobie oczywiście robię screeny na jakieś potencjalne miniaturki, także mi darujcie, że na chwilkę wam przerwałam, ale słuchajcie, wydaje mi się, że Emil je dość chętnie, zobaczcie. Chyba jest dość grzeczny. Bardzo się cieszę, ale patrzcie, jaki jest brudny. Ej, o nie, za szybko go pochwaliłam. Zobaczcie, jaki brudasek. Chyba coś tam troszeczkę wypluł. Odblokowano pierwszy posiłek. Emil po raz pierwszy spróbował jedzenia dla niemowląt. Skoro zna już smak czegoś nowego, posadź go na wysokim krzesełku i sprawdź, jakie dania pobudzą jego kubki smakowe. Czekajcie, zobaczymy. Pomóż Simowi o imieniu Emil poznawać jedzenie. Nie lubi pióre z marchewki. Okej, fajnie, że od razu widzimy. E, spróbujemy go oczywiście od razu wyjąć, czemu nie możemy. Musisz najpierw odblokować etap raczkowanie. No dobra, no ale podnieść go chyba mogę, co? Dzisiaj Kelly jak wróci ze szkoły, to zobaczcie, będzie na pewno bardzo markotna. Będzie się chciała pewnie od razu położyć spać. No a lekcję, no miejmy nadzieję, że zrobi chociaż e, troszeczkę później. Dzwoni do nas Mikołaj. Tak, zgódź się pewnie. Idź za głosem serca, może akurat znajdziesz gdzieś miłość. Ej, Mruczuś chyba wymiotuje.
Albo nie tyle wymiotuje, co bawi się resztkami wyrzuconymi tutaj przez Emila. Poczekaj, poczekaj, Mruczuś, tak nie wolno. Wygłoś kazanie o bawieniu się w śmieciach. Emila moglibyśmy sobie wziąć właściwie na plecy, albo go tutaj odłożyć. Jak widzimy, Caroline zdecydowała się go odłożyć. Nawet dobrze, bo Emil jest w dość dobrym stanie, także mógłby się po prostu pobawić zabawkami, mógłby sobie tutaj poleżeć na brzuszku, ewentualnie sobie spróbować może nawet wyjść troszeczkę na dwór. Myślę, a nie może wyjść na dwór, czemu nie? To za daleko. Także słuchajcie, zrobimy tak, że on sobie tutaj po domu troszeczkę będzie podróżował. Jak widzieliśmy, Mruczuś oduczył się jedzenia śmieci, także super. Ale oczywiście musimy też sobie tutaj troszeczkę posprzątać ten dom, bo szczerze mówiąc, no mieliśmy, nie, no mieliśmy dużo na głowie i nie jest tak czysto, jakbyśmy chcieli. Wyłączymy sobie tutaj głośnik, spróbujemy sobie właśnie troszeczkę podkurzać do perfekcji. Tutaj nam urósł bakłażan. Opryskaj obszar przeciwko owadom, nie będziemy zbierali. Brawo, Emil od-, odkrył, jak wspaniały dźwięk wydają jego dłonie, gdy uderzy nimi o siebie, czyli nauczył się klaskania. Fajnie. Emil, wam powiem, rozwija się niesamowicie. Zresztą chyba możemy sobie tutaj zobaczyć na jego simologii. No widzimy, że jest wybredne w jedzeniu, także będziemy mieli z nim troszeczkę ciężko. Odblokowaliśmy, zobaczcie, ile już rzeczy <laughs> mamy odblokowane, także fantastycznie nam idzie. Wydaje mi się, że Caroline naprawdę sprawdza się jako matka. Potem jak już odkurzysz tutaj w domu, chciałabym, żebyś wystawiła od nowu te, od nowa te ubrania, które niestety do nas powróciły, bo nikt ich chyba nie chciał, ale to nic. My wiemy, że przyjdzie czas, co ktoś nas, ktoś nas po prostu zadowoli zakupem ich, także po prostu trzeba troszeczkę poczekać. Emil się radośnie bawi, fajnie to wygląda, jak on sobie siedzi. Musimy mu umyć buźkę, bo niestety troszeczkę się tutaj pobrudził. Pora na szkołę do zobaczyska. Ty sobie, Weronika, chyba żartujesz. Szkoła za sześć minut się kończy. Ej, no wam powiem, że słabo to troszeczkę, no Lawinia chyba będzie miała z nią niestety problemów, no najwyżej jakoś jej postaramy się oczywiście pomóc, no ale no cały czas trzeba pamiętać jednak o tym, że możemy jej spróbować doradzić, jakoś, nie wiem, z Weroniką porozmawiać, ale też zbytnio nie mamy się co wtrącać, no bo to nie jest nasze dziecko i rady są no, dobrze widziane, ale no bez przesady. Ja bym chciała, żebyś ty od razu może, nie wiem, czy uda ci się zrobić lekcję, może teraz jak się tutaj pobudziłaś, poczekaj, poczekaj, z łatwością odrób lekcję i potem od razu pójdziesz spać. Dzisiaj czas, żebyś trochę odpoczęła, odespała wczorajszą piżama party. Kto z was nie widział, zapraszam do poprzedniego odcinka, bo oczywiście wszystko poszło nie tak, ale ostatecznie skończyło się dobrze i piżama party było naprawdę fajne. Słuchajcie, ja myślę, że jedno naprawdę poszalejemy. Myślę, że gra nie pozwoli nam tego sprzedać za pięćdziesiąt tysięcy, ale spróbujemy, my nic nie tracimy, a może akurat, no nie, tutaj trzy tysiące niech jest. I byłoby naprawdę fantastycznie, jak widzimy, Kelly niestety zdarza się omdlenie, także ja po prostu schowam jej do wyposażenia lekcję, może zrobimy rano, a teraz niech ona idzie to sobie odespać, bo naprawdę miała ciężko. Chciałam, żeby poszła jeszcze do zwierząt, ale no dzisiaj zajmie się tym po prostu Caroline. Zostaw, zostaw Emila. Emile, Emilowi nic się nie stanie. Jak on tak panikuje, niech on po prostu postara się tutaj zasnąć, bez przesady. O, i uwaga, śpi z brudną buzieczką, będzie musieli go chyba potem wykąpać, bo to wygląda naprawdę śmiesznie. Jak jest taki upaćkany od marchewki, ale myślę, że za chwilę sobie sam poradzi. Także słuchaj, Caroline, ty zajmuj się rzeczami dla nas ważnymi. Czy wystawiłaś wszystkie rzeczy? Wystawiłaś wszystkie rzeczy. Jesteś w dość dobrym humorze. Zobaczymy, czy ptaki mają ziarna. Nie mają, także oczywiście od razu dosypiemy. No i wrócimy wtedy tutaj do naszych zwierząt. Ogólnie zobaczcie, widać, że kury są <laughs> chyba głodne. Jest też brudno. No trochę nam bez Kelly było ciężko. Fajnie, że ona nam tak normalnie pomaga, bo byłoby nam naprawdę trudno ogarniać wszystko samemu. Posprzątaj potem kurnik, uzupełnij karmę w oborze, <laughs> posprzątaj oborę. Je, na ile dzisiaj jest do roboty. Caroline normalnie teraz troszeczkę tak jak, jak to kiedyś było, jak Kelly była jeszcze tylko dzieciaczkiem i nie mogliśmy liczyć na jej pomoc, także myślę, że sobie przypomniała naprawdę ciężkie czasy, ale jak widzimy sobie radzi. Ile jajek? pięć i dwa z możliwością wyklucia, słuchajcie. Oczywiście postaramy się umieścić. Chyba nam się wszystkich nie uda, no bo zobaczcie, kury coś nasze słabo wysiadują jajka i jeszcze trochę jajek mają do, tutaj do wysiedzenia, ale oczywiście dorzucimy im trzecie, a to na razie tutaj po prostu może schowamy do lodówki, no i je po prostu zjemy, bo to, że ona ma możliwość wyklucia, nie oznacza, że musimy z niej po prostu korzystać. Co my tutaj jeszcze mamy? Dzisiaj tak sobie troszeczkę taki zrobimy odcinek, nie chcę powiedzieć, że luźniejszy, ale w którym skupimy się na właśnie nawóz wspomagający. Też schowam, tutaj musimy jej pomagać trochę z śmieciami na dole, bo na dole nie idzie wejść po drabinie ze śmieciami. Także musimy mieć troszeczkę na to tutaj wzgląd. Odcinek jest ten, dzisiaj bardziej poświęcimy ogarnięciu naszego tutaj obejścia. Niech Caroline się wszystkim zaopiekuje, bo tutaj troszeczkę ostatnio, nie chcę powiedzieć, że to zaniedbała, bo to nie tak. Ona po prostu miała inne rzeczy na głowie, jak chociażby właśnie ten jej własny biznes. I myślę, że przez to teraz tutaj mamy trochę zaległości z ogarnianiem, ale oczywiście sobie fantastycznie poradzimy. Chciałabym zobaczyć, co tutaj będzie w sobotę za jarmark kurczaczków, konkurs kurczaków, jajek, także będziemy oczywiście próbowali wziąć udział, bo potrzebujemy coś tutaj wygrać, żebyśmy zaliczyli tą y, chyba aspirację, bo to już jest chyba ostatni krok tak naprawdę, także trzymamy kciuki mocno za naszą Caroline, żeby dopięła swego i zrealizowała swoją życiową aspirację. Kurnik mamy ogarnięty, myślę, że musimy rozsypać troszkę więcej karmy, bo nasze kury bardzo dużo jedzą. Potem musimy się wziąć za naszą mućkę, wyczyścić, wydoić ją i wybierzemy sobie kurę, z którą pojedziemy na konkurs. Pokaż, ty jesteś chyba kogutem, ale chyba też możesz być, czy to musi być kura? Ty też jesteś kogutem, ty jesteś kurą. Nie, ja bym wzięła tutaj tego brązowego koguta, który nawet nie ma imienia, ej. Nazwiemy cię Benedykt. Dobra, niech jest Benedykt, jak nam gra podpowiedziała, i spróbujemy się z tobą tutaj zaprzyjaźnić, interakcje społeczne, pobawimy się trochę z tobą, potem troszeczkę może cię tutaj e, pokażemy ci, jak umiemy tańczyć, dlatego że zależałoby mi, żebyś to ty pojechał z nami na konkurs, a co za tym idzie, musimy się trochę z tobą zaprzyjaźnić, żeby łatwiej nam było ciebie trochę ogarniać. Caroline tutaj wszystko posprzątała, musimy zawołać muczkę, która już się poszła schować. Stracimy to mleko, to nic. Także sobie pozwolę tutaj poskreślać i poświęćmy naszą teraz uwagę Benedyktowi. Cześć Benedykt, z tej strony Caroline, osoba, która cię tutaj dokarmia, która o ciebie dba, która zapewniła ci po prostu spokojny dom. Czemu były minusy? Przyduj z miłości? No spróbujmy, ale o, Benedykt nas chyba niestety nie lubi, zobaczcie.
Możliwe, że ciężej jest do niego dojść, bo jest na przykład zamkniętym w sobie kogutem. Poczekajcie, weźmy tak, nakarmę go jeszcze, no już tutaj bierzemy go na przytulaski i już nie ma <laughs> niestety nic do powiedzenia. Zobaczcie, ulega naszej Caroline i chyba od razu właśnie wkupiliśmy się w jego łaski, ale nie no, słabo, nadal słabo. No to co, weźmy tak, zapytaj, czy kura powinna przejść przez ulicę? Okej, dziwne pytanie. To spróbujemy coś tutaj zdobyć trochę tej sympatii, no ale mimo, że jesteśmy miłośnikami zwierząt, nie idzie nam to najłatwiej. Także coś ten Benedykt jest po prostu trudny. Caroline zaprzyjaźnia się z kogutem, ale zobaczcie, jak śpi Emil w tym czasie. Przewrócił się na brzuszek, jaki słodki. O, chyba wygląda, jakby zaraz miał zacząć płakać. Także zaraz się oczywiście za to weźmiemy. Co się stało, Kelly? Kelly w ogóle widziałam przed chwilą, że pojawił się komunikat, że prawdopodobnie tutaj niedługo stracimy <laughs> zęba. E, mam nadzieję, że jakoś tego super nie przeżyjesz. Nie martw się, mleczak wypadnie. Na jego miejsce będzie ząb stały, także wszystko będzie z tobą po prostu w porządku. Poczekaj, zobaczymy, co robi Caroline. Przyszłaś do domu, super. E, tutaj góra jest w miarę ogarnięta. Mogłabyś iść odkurzyć dół, dół, bo naprawdę na dole tutaj dramatycznie brudno się zrobiło. Potem, jak widziałam, Emil pomału będzie wstawał głodny, także spróbujemy jeszcze jednej kaszki, także bardzo się cieszę. Jeżeli chodzi o Kelly, prawie się wyspałaś. Słuchaj, chciałabym, żebyś się wykąpała. E, troszeczkę tutaj zadbamy o twoją higienę i chyba potem postaramy się może umyć zęby i w ten sposób tego zęba stracić. Dlatego, że jednak chciałabym, żebyś tutaj jak najszybciej wróciła do siebie, do swojego dobrego humoru, a jak ten ząb będzie ci się ruszał, to będzie cię tutaj po prostu denerwował. E, Emilku, pokaż, płaczesz? Nie płacz, mama za chwilę przyjdzie, mama już tylko odkurzy sobie i za chwilę przyjdzie. Słuchaj, może tutaj, o, pobaw się chwileczkę zabawkami, zwróć uwagę, jakie masz fajne nad sobą. My już tutaj kończymy, wkurzamy chyba nasze robaki znalezione na naszym urlopie odkurzaczem. No wybaczcie nam to, niestety musimy tak zrobić. No, musimy podlać też naszą różę, którą tutaj na razie mamy w sypialni. Czytałam wasze komentarze, które sugerowały, że powinnam pomyśleć o drugim piętrze tego domu albo zrobić pokój Kelly w piwnicy. Ja się nad tym wszystkim jeszcze zastanowię. Słuchajcie, pozwólmy naszym dziewczynom może najpierw troszeczkę osiągnąć taką niezależność finansową. Nie wiem, umówmy się, że będziemy o takich rzeczach myśleli mając, no nie wiem, dwadzieścia tysięcy simoleonów, no bo jednak zatrudnienie ekipy, która zbudowałaby nam drugie piętro, to na pewno będzie niesamowity koszt i wydaje mi się, że nasze dziewczyny po prostu na razie jeszcze tych pieniążków nie mają, także dajmy im tutaj chwileczkę, żeby, tak jak powiedziałam, doszły one do siebie. Odblokowano etap chwyt szczypcowy. Trudno się używa małych paluszków, ale Emil po raz pierwszy zdołał chwycić jakiś przedmiot. Może również jeść przekąski w wysokim krzesełku albo ściskać zabawki. Zobaczcie, Emil naprawdę zaczął się mega rozwijać. Zobaczymy, czy w taki sposób da się pozbyć zęba. Chyba niestety nie. Także poczekaj chwileczkę, weź go po prostu wtedy tak, wyciągnij ruszającego się zęba. Użyjmy tutaj metody troszeczkę brutalnej, ale będziesz miała z głowy. Uwaga, uwaga. Obserwujemy, jak tutaj ci to idzie. Już wiemy, że nie będziesz szczerbatką, dlatego że masz ubrane skina, ale to nic. I tak będziemy wiedzieli, że tego zęba nie ma, nie martw się. Wróżka, zębuszka na pewno do ciebie znowu przyjdzie. Uwaga, uwaga. Chwytamy i wyciągamy. Kelly, jesteś bardzo dzielna.
Cieszę się, dzięki temu też szybciej wrócisz do siebie. Straciła ząb. Umyśl go tutaj od razu, proszę bardzo, pod poduszką i zaśnij. Odpocznij tutaj chwileczkę. Nasza Caroline, chciałabym, żebyś już tutaj włożyła teraz poczęstuj przekąską. Nie, ja bym chciała, żebyśmy dalej tutaj poznawali porządne jedzenie, zwłaszcza że Emil jest głodny. Dzisiaj weźmiemy sobie piórę z zielonego groszku, zobaczymy, jak on będzie wygląda, jak to będzie wyglądało. No i też już wiemy, że Emil no, na pewno będzie musiał zostać po prostu wykąpany, dlatego że no, miał po marchewce już brudną twarzyczkę, a teraz po prostu tym groszkiem to go jeszcze bardziej tylko upaćkamy. Także zobaczymy. Uwaga, uwaga, Emil. Czy groszek zasmakuje Ci nasz mały smakoszu bardziej? Tutaj cała Polska, powiedzmy, że na to patrzy. No naprawdę dostajesz groszek. Uwaga, uwaga, robimy samolocik. Emil się cieszy i zajada. Uwaga, jak Ci ten smak podobał? Hmm. Wyglądasz na zadowolonego, ale słuchajcie, no tak samo był zadowolony, jak jadł marchewkę, a potem uznał, że nie lubi. O, zobaczcie, już coś tam chyba grymasił, także chyba groszek też nie będzie dla niego zbytnio dobry. O nie, Emil nie polubił groszku. Następnym razem lepiej spróbować czegoś innego. Zobaczcie, naprawdę będzie wybredny, ale my odnajdziemy coś, co będzie dawało mu tutaj jakąś kulinarną radość, nie martwcie się. Zobaczcie, jak się bawi. No nie, no, Emilku, tak nie wolno się zachowywać. Jest rozgniewany, bo dostał chyba niedobre jedzenie. Zdrada? Ble, Emil wcale nie polubił tego jedzenia? Cóż za zdrada, no bez przesady. Poczekaj, mama spróbuje ci tutaj dać coś innego. E, poczekaj, poczekaj, weźmiemy sobie tak Caroline, spróbujemy teraz tak poznawać jedzenie. No weźmy pastę z papai, no może mu chociaż to zasmakuje. Papaja jest słodka, miejmy nadzieję, że będzie po prostu bardziej nią zainteresowany. Uwaga, o chyba tak! Emil nie jest pewny, co sądzić o jedzeniu. Może konieczna będzie ponowna degustacja. Dobra, ale dał już szansę, to dobrze, bo już się bałam, że będziemy mieli małego niejadka. Słuchaj, yy, mogłabyś go potem tutaj teraz wyjąć, jak widzimy cię bawi, co on tutaj robi z jedzeniem. No nie wiem, no ja jakoś nie jestem szczęśliwa, jedzeniem nie wolno się bawić. No ale jak wiemy, no nasz maluszek po prostu jeszcze tutaj wszystko poznaje, wszystko jest dla niego nowe, także też się nie ma co dziwić. E, oczywiście już cię tutaj wyciągamy, maluszku, i myślę, że zaczniemy właśnie od umycia ci twarzyczki. Także proszę bardzo, przygotuj Simowi o imieniu Emil kąpiel z bąbelkami. Robiliśmy mu przed chwilą pierdzioszkę. Mam nadzieję, że kąpiel z bąbelkami pomoże ci tutaj doczyścić ten brud z marchewki, teraz z groszku i jeszcze z papai. Nie będzie to łatwe zadanie, ale myślę, że porządna gąbeczka sobie z tym poradzi. Ej, nie kładź go spać, musimy go wykąpać. Poczekaj, poczekaj, spróbujmy raz jeszcze. Tutaj te interakcje z dzieciaczkami nie do końca czasami działają, ale przy której, przy kolejnej próbie zazwyczaj się po prostu udaje, także trzeba być troszeczkę cierpliwym. Uwaga, czy tą twarz też tak się da umyć, czy musimy użyć jakichś chusteczek nawilżanych? Ja sobie trochę przyspieszam. Kąpiemy małego, chyba umyliśmy. Na szczęście się nam chyba udało. Także tutaj możesz go teraz, proszę bardzo, posadzić, Emila, albo wiesz co, schowaj go tutaj może do tego Jego kojca, postać Emilka. Potem sobie skorzystasz i zrobisz coś chyba dobrego do jedzenia, co przy okazji Kelly weźmie sobie do szkoły. Weźmy może tak po prostu, że e, poczekajcie, poczekajcie, bo coś nam w tej lodówce śmierdzi. Chciałam wyrzucić najpierw śmieci, ale właściwie szkoda czasu. Potem ugotujemy tutaj coś na śniadanie. Nie mamy dużo do jedzenia. Powinniśmy tak naprawdę teraz w piątek, czyli jutro, jechać na zakupy i chyba też coś kupić. Jajka na toście, ale na szczęście mamy jajeczka, także zrobimy jajka na toście cztery porcje. Pokaż, ty byś chciał, ja bym chciała, żebyś ty już właściwie wstawała i chyba fajnie byłoby, gdybyś zrobiła lekcję. Choć zęba nie odzyskasz, na widok prezentu radością będziesz tryskać, także dostaliśmy coś tutaj od wróżki zębuszki. Co my tutaj mamy? Zobaczcie, naklejka. Oto ona w całej swojej okazałości. Wróżka zębuszka, bajkowa, mistyczna istota, która chwali za właściwą pielęgnację zębów, a nawet może zostawić pod poduszką błyszczącego simoleona lub dwa. My dostaliśmy naklejkę. Czy możemy ją gdzieś nakleić? Zobaczcie, ej, fajnie wygląda. Myślę, że sobie gdzieś tutaj nakleimy w pokoju, na okno. Niech jest. Ja wam powiem szczerze, że jako dzieciak często naklejałam naklejki na okno, potem ciężko było je odkleić. E, tutaj grzecznie czekamy na właśnie jakieś śniadanko. Tą zabawkę chciałabym, żebyśmy ją jednak odłożyli, także chodź, posprzątaj troszeczkę w tym czasie. Zjesz tylko śniadanie, może chwileczkę poglądasz telewizję i pójdziesz tutaj trochę... Kosiarz kosi naszą kurę. Nawet nam nie pokazało chyba informacji o tym. No nie, no wiesz ty co, błagaj. No nie będziemy błagali, no bo jak przychodzi czas na kurę, to niestety przychodzi. Nie ma się tutaj co kłócić po prostu z kosiarzem. Dożyła z nami spokojnej starości. Pasła się tutaj u nas, szkoda nam troszeczkę. Ostatnie pogłaskanie, zobaczcie wiek, pierwszy raz to widzę. Żegnaj, kuro. No nic, no jest mi przykro, ale zdaję sobie sprawę z tego, że taka jest niestety kolej rzeczy i nic nie jesteśmy na to w stanie poradzić. Zobaczmy, jak to wygląda. Kosiarz ją głaszcze i ją chyba po prostu weźmie ze sobą. Ja wiem, że to nie jest już pierwsza kura, którą oglądaliśmy, jak kosiarz kosi, także no myślę, że nie jest to już dla nas takie ciężkie, no ale jednak no warto było tą chwileczkę jej poświęcić. Chodź, zjedz sobie, Kelly, tutaj świeże jajka, bo e, siostra właśnie dla ciebie zrobiła. Chwileczkę pooglądaj telewizję jednak, żeby trochę tę twoją zabawę podnieść. E, Ty, Caroline, pokaż, zjesz i byś mogła się kłaść spać, bo naprawdę miałaś intensywny dzień sprzątania. Powiem wam szczerze, naprawdę cały dzień coś tutaj nasza Caroline się krzątała i robiła. Tylko wyrzuć jeszcze proszę zepsute jedzenie. Emilka właściwie chyba zostawimy na chodzie. Nie jest, nie jest on jakoś super śpiący, no jedyne co to musi niestety skorzystać z pieluszki i tak za chwilę to zrobi. Ja bym chciała, żebyś ty się chwileczkę pobawił. Dasz radę sobie tutaj przyjść? Poczekaj, otwórz. E, Chyba byśmy musieli ci wyjąć taką zabaweczkę gdzieś. Zobaczymy, czy tak się na przykład uda. Proszę bardzo. I teraz weźmiemy baw się. Dlaczego ty jesteś taki smutny? Czas odpoczynku. Zbyt długi brak snu. No tak, bo małe dzieciaczki często lubią iść spać. O, zobaczcie. Już Caroline po niego przyszła, żeby go chyba położyć spać.
No Caroline, wiesz ty co? Ja myślę, że on by tutaj sobie sam poradził bez ciebie, ale dobrze, no jak już jesteś, to chodź, położymy go spać, włączymy mu tutaj kołysankę, e, którą mu kiedyś zamontowałaś. Włącz kołysankę, weźmy sobie może mrugaj, mrugaj, gwiazdko ma, proszę bardzo, przebieramy go tutaj w małą piżamkę i wtedy trzeba korzystać z czasu, kiedy dziecko śpi i iść samemu spać i myślę, że Caroline doskonale o tym wie, dlatego od razu położy się spać. Kelly tutaj kończy oglądanie filmu. Fajnie, niech troszeczkę poogląda, niech poćwiczy swoją zabawę. Potem tak schowamy tutaj już tę resztkę, żeby nic się nie zmarnowało. Mruczuś ma co jeść, bo musimy pamiętać o dbaniu o naszego kotka. No i co? Pójdziemy tutaj chwileczkę trochę pomóc naszej Caroline. E, widzimy, że jest brudno w oborze, także od razu ją posprzątamy, dopełnimy jedzenie, posprzątamy też kurnik, proszę bardzo, więcej. Posprzątaj i weźmy też od razu właśnie zbierzemy jajka. Rozrzucimy trochę karmy. No dzisiaj już wracasz do swoich starych nawyków pomagania tutaj w domu. Także myślę, że Caroline nie będzie miała nic przeciwko tego, że zrobiłaś sobie jeden dzień off, kiedy po prostu byłaś tak zmęczona po swojej imprezie, że musiałaś troszeczkę poświęcić czasu swoim potrzebom i wydaje mi się, że Caroline doskonale to rozumie. I najważniejsze, że dzisiaj już po prostu znowu robisz wszystko, co musisz. Zobaczymy, czy masz lekcje zrobione, ukończone, także super. Chciałabym też raz zrobić sobie takie posiedzenie może z jedną z córek Lawinii i spróbować wymienić się z nią bransoletkami przyjaźni, tylko że ona też ją musi niestety zrobić. I tutaj właśnie chyba się robi jakiś problem. Poczekajcie, co nam się rozpoczęło, święto zbiorów. Ale wydaje mi się, że tak już sobie do końca to zgramy po prostu w przyszłym odcinku. Już dzisiaj nie będziemy się jakoś super nad tym skupiać. Wyślemy tylko naszą Kelly do szkoły i będziemy pomalutku tutaj kończyli. E, zrobimy tak, wyduj, wyczyść ją może właśnie jeszcze tutaj krówkę. Zobaczcie, już kolejne rośliny tutaj się niestety też ochwaściły i są gotowe do roboty, także będziemy musieli się tym szybko zająć. Mruczuś, czemuś ty masz taki zły humor? Jesteś na swoim domku, wszyscy tutaj o ciebie dbają, a może się burzy po prostu boi. Nie, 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 nie idź do środka, musisz iść się zająć kurnikiem. Wysiedziane w kurniczku jajko jest gotowe. Ej, super, fajnie, także się niedługo wykluje nowa kura. Yy, świerszcz wyrósł też na kurę, także jak widzicie, no nie chcę powiedzieć, że miejsce tam naszej czarnej kury zostało zapełnione, ale tak troszeczkę to w przyrodzie jest, no. Kurczak odszedł, kurczak przyszedł i nie ma tutaj się co nad tym zbytnio rozczulać, zwłaszcza że i tak się, uwierzcie mi, staramy się być dla naszych kurczaków mili. Są te skrzaty, ale mówię, a propos święta zbiorów, to sobie zrobimy już kolejny odcinek. Ten tylko zakończy się tym, że tutaj Kelly skończyła pracę i no nie, nie skończyła. Ej, dlaczego tak? Proszę cię bardzo, weź jeszcze posprzątaj kurnik. Ja wiem, że teraz ona pójdzie do szkoły troszeczkę brzydko pachnąc, ale już wielokrotnie o tym rozmawialiśmy, że tutaj na wsi myślę, że jest to normalne. Ej, czemu nie idziesz do szkoły? Halo, halo, bo jest święto i mogliśmy wybrać, czy ona zostaje w domu. Nie, nie, ja bym chciała, żebyś jednak do szkoły normalnie poszła. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo za ten odcinek, taki troszeczkę spokojniejszy, spędziliśmy go w całości w domu. W tym miejscu zapraszam was już na kolejny. No i co? Ale walią pioruny, o kurcze. Tutaj gdzieś przed chwilą walnęło i to solidnie. Mruczuś, schowaj się proszę w domu, żeby nic ci się nie stało. Gdzie jest Mruczuś?
No chyba jest w domu. W każdym bądź razie w kolejnym odcinku zrobimy sobie święto zbiorów i postaramy się wkraść w łaski naszych ogrodowych krasnali. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, misssims.